Dzień dobry. Zapraszam na krótką prezentację nowo wybudowanego domu na działce typu ROD. Znajdujemy się na ogrodzie Żwirki Wigury 2 w Poznaniu przy ulicy Bukowskiej. Przed domem taras o powierzchni 14 m2, który z łatwością pomieści stół nawet dla 10 osób. Za nowo wybudowanym domem stara altanka o powierzchni około 11 m2 z przeznaczeniem na funkcję magazynową lub warsztatową. Wchodzimy teraz do nowo wybudowanego domu, do salonu. Po prawej stronie od drzwi tarasowych znajduje się miejsce na stół, na jadalnię. Po drugiej stronie w narożniku miejsce na kanapę i przy drzwiach do sypialni miejsce na telewizor. W dolnej sypialni, w miejscu, gdzie w tym momencie stoi ten biały stolik, zmieści się pełnowymiarowe łóżko dla dwóch osób. Przy drzwiach głęboka szafa wnękowa z przeznaczeniem na przykład na garderobę. Idziemy teraz do kuchni. Kuchnia standardowo wyposażona, płyta indukcyjna, zmywarka, zlewozmywak. I tutaj kolejna szafa wnękowa z przeznaczeniem na przykład na spiżarnię albo drugą lodówkę. W łazience płytki ceramiczne na ścianach, umywalka, kabina prysznicowa 80 na 80 i WC. Teraz pójdziemy na piętro. Aktualnie cała przestrzeń piętra nie jest w żaden sposób podzielona. Jest to ponad 21 m2 licząc po podłodze. Natomiast zostało to zaprojektowane i wykonane w taki sposób, że możemy łatwo wydzielić sobie tutaj dwie przestrzenie. I tak na przykład tutaj ustawić biurko, biblioteczkę, a do komina dostawić ściankę działową z drzwiami, tak by wygospodarować w tej części dość obszerną sypialnię. W narożniku elektryczna terma o pojemności 50 litrów. I na koniec tej prezentacji rzut oka z piętra na dół. Ja już dziękuję za uwagę i na koniec zapraszam na krótkie ujęcia, jak nowo wybudowany domek i działka prezentują się z lotu ptaka.